Hejka widzowie, a tu Ala.
Tu mama. Witamy Was.
Mhm.
Znowu z nowościami. Ala dzisiaj była na urodzinach kolegi, a ja po cichaczu zrobiłam jej niespodziankę i kupiłam parę nowości do naszego, do naszego świata.
Mhm. Bardzo się ucieszyłam.
Znaczy nowości, rzeczy, których nie mieliśmy jeszcze.
Tak.
A teraz już mamy. Ala jeszcze nie wie, co to jest, więc nagramy takie
Nic totalnie nie wiem, co to jest.
un-, taki unboxing trochę, taki unboxing <laughs> trochę można powiedzieć.
Mhm.
Więc zobaczymy, czy jej się w ogóle spodoba to, co ja kupiłam. To nie są ubrania, ani domy, raczej miejsca.
Mhm.
Chociaż
Jeden dom chyba jest?
domek, chyba jeden domek kupiłam, bo w planie mam go przeznaczyć na coś. Jeden domek chyba kupiony i chyba meble. Uwaga,
O,
to nowy świat się zrobił. Nie pamiętam, co to było. A,
Jezus, nie wierzę.
tak, plac zabaw, znaczy się ten wesołe miasteczko. Tutaj żłobek i policję zrobiłam.
Jezus, ja to zawsze chciałam.
Stacja narcia-, stację narciarską i domek w górach. Tak, i do tego jeszcze były mebelki, ale to zaraz wrócimy do domku.
Wow.
Co pierw oglądamy? Co chcesz najpierw?
Nie wiem.
Domek czy stację narciarską? Wejdziemy w domek. Domek. Zobaczymy.
A to nie była dentysta?
Nie, domek.
Mm, bardzo ładnie i przytulnie.
Mhm. Gdzie ty jesteś?
Ja to.
Gdzie jest? Widzisz, córeczko, wynajęłam nam na dzisiejszy dzień domek w górach.
Mm.
Tylko we dwie będziemy tu.
To fajnie.
Choć zwiedzimy, zobaczymy. Ale, oj, przepraszam, miałyśmy być we dwie. No tak średnio jesteśmy we dwie. O, piesek.
Mm, jaki słodki. Gdzie mój pokój, mamo?
Poczekać? Chwila, chwila. Jest tu gdzieś radio, musimy wyłączyć. Bo nas strasznie zagłusza i nas później nie słychać.
O. Właśnie.
Proszę panią, was tu miało nie być.
Mamo, gdzie mój pokój?
Nie wiem. <laughs> Musimy poszukać.
Chodzimy dalej.
Kuchnia. O, a pan tu gotuje? A wy jesteście obsługą, patrz. All inclusive mi się trafiło.
O, jakie fajne. O,
Tu jest pokój. Możesz spać na dole, u góry. Ja oczywiście śpię w dużym łóżku.
nie wiem.
O, jaka piżama. Świetna. Zobaczymy, czy tu nie ma jakichś ukrytych czegoś.
Fajne. Mm.
Patrz, zasuniemy, rozsuniemy.
Mm.
Tu co jest? Slajmy!
Jakie piękne.
Świetna sprawa. I gitara, ja umiem grać na gitarze. La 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 la.
Na, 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 na. Dobra, wystarczy. Pogram wieczorem może przy ognisku.
Dobra, to zobaczmy dalej. Czy coś...
Łazienka. Jejku, jest wanna.
Wow.
Marzyłam o wannie. Moje kulki by tutaj pasowały. Może tu coś jest? W ogóle kra- z kranu cieknie. Co to, kto to widział w ogóle taki... Tu coś jest?
Idziemy jeszcze coś zobaczyć?
Idziemy zobaczyć tam dalej, no pewnie. Chodź. Kuchnia. Oj, ale...
Mm.
Teleportowałam się.
O.
W lodówce jest jedzenie. Tutaj też coś jest. Nie podoba mi się, że ci ludzie tu są.
I też.
Kominek. Pan Orzech.
No nie.
Ojejku, jak pięknie.
Jejku. Mm.
O, jaki słodziak.
Dobra, niech idzie do wody.
No, coś nie chce, spodobałaś mu się. O, nie, zamroziłaś go. O, już myślałam, że on tego nie przeżyje.
Na szczęście. Mm.
A ty, piesku? No, teraz żeś psa wzięła.
O, jaki fajny ze śniegu.
<laughs> Urwałaś mu głowę.
Ale śmiesznie.
No nie. Masz aport. A, nic z tego. Oj, patrz.
No właśnie.
Wbiło się. Myślałam, że się wbiło. No to co? Idziemy dalej zwiedzać?
Oczywiście, że tak.
Dobra.